No, dzień dobry kochani, witajcie na Natura sama hula, na naszym warzywniaku w połowie lipca. Ostatnie dni, albo może nawet dwa tygodnie, obfitowały w dosyć duże deszcze. W ciągu dnia mieliśmy dużo słońca, wieczorami czy w, w nocy dużo deszczy, co zaczęło obfitować również odpowiednimi plonami na naszym warzywniaku. No, ale też oprócz warzyw wyrosła nam nie-, nieograniczona ilość chwastów, którą ciężko też na bieżąco wypleniać. No ale zobaczcie sami, jak ten warzywniak obecnie się prezentuje. Jak wspominałam, mamy połowę lipca. Tutaj nasza fasolka szparagowa. Ogólny widok na cały warzywniak z, z perspektywy naszego kącika chilloutowego pod akacjami. I yy, konkretne już tutaj grządki pokazujące konkretne warzywa i również yy, zbiory. Mamy, mamy tutaj yy, wspaniałe ogórki, które yy, okazały się yy, dosyć obfite i systematycznie dają nam naprawdę bardzo fajne plony. Yy, mamy też tą fasolkę szparagową, która jest przepyszna i też nawet z wielu krzaczków nam daje bardzo dużą ilość fasolek. O, jeden z, z takich byczych og-, ogórków. Mamy nadzieję, że nie będzie zbyt gorzki. No i po raz kolejny, kochani, słoneczniki, które spontanicznie wyrastają nas, nam na grządkach. Są kompletnymi samosiejkami, prawdopodobnie jeszcze pozostałości po oborniku, który mieliśmy rok temu. W tym roku głównie bazowaliśmy na kompostowniku i yy, no, generalnie w-, zaczęły nam wyrastać w najróżniejszych miejscach. Zostawiamy je samymi sobie, niech sobie rosną. Jak również tutaj ta dynia też jest samosiejką. Yy, urosła nam w grządce z buraczkami. Tutaj mamy sałatę. No i znowu nasza doskonała, pyszna fasolka, którą uwielbiamy.
A tutaj również samosiejka dyni olbrzymiej, y, która rzeczywiście rozrasta się na okoliczne grządki. Ma mnóstwo zalążków kwiatów, które jeszcze nie rozkwitły w pełni, ale lada moment pewnie to zrobią. I tutaj widok na nasze pomidorki. Pomidorków mamy chyba około ośmiu grządek, także jest sporo pracy, żeby doprowadzić je do, do takiego stanu, żeby rzeczywiście fajnie sobie rosły i miały duże owoce. Tutaj kolejne dynie, które też niedawno posialiśmy. W przeciągu paru dni dosłownie z, z dwóch liści uzyskały niesamowite pędy. To wszystko zasługa tych deszczy. Tutaj późniejsze zasiane y, dynie, y, które no, jeszcze będą potrzebowały trochę czasu i będą raczej takimi późniejszymi zbiorami. Tutaj cały czas jeszcze też widok na, na pomidorki, taki ogólny, ogólny zarys warzywniaka. No, bardzo zadowoleni jesteśmy z tego, co dzieje się w tym roku, mimo że, że tej opieki nad warzywniakiem nie ma aż tak dużo, jakbyśmy sobie tego życzyli. Ale wszystko naprawdę jest zdrowe, nie mamy żadnych chorób grzybowych, nie ma żadnych, żadnego robactwa. No, póki co naprawdę cieszymy się tym, że, że ten warzywniak przede wszystkim daje plony, a nie musimy walczyć z żadnymi chorobami. Tutaj udało nam się wyhodować kilka krzaczków papryki. No jeszcze nie owocuje. Zobaczymy, czy do końca sezonu uda się wyhodować jakieś większe okazy. No i pomidorki, nasze ulubione. Wyrastają, naprawdę są bardzo zdrowe, piękne. No i czekamy, kiedy zaczną się rumienić i czerwienić i w końcu wylądują też na naszym mm, stole. Mamy tutaj naprawdę różne odmiany, yy, również koktajlowe i takich większych, większych pomidorków. Właściwie są one posadzone w różnych miejscach, yy, sąsiadują więc z różnymi gatunkami obok siebie. Yy, wszystkie pochodzą z nasion, które w wielodoniczkach rosły u nas na parapecie i udało nam się je wyhodować tak, że rzeczywiście dają nam naprawdę bardzo fajne owoce. Jeszcze nie czas na zbiory, ale no, wszystko idzie ku dobremu.
O, tutaj nasze kochane słoneczniki i kochane trzmiele, które tak yy, pieczołowicie tutaj yy, zapylają kwiat. Są właściwie naprawdę wszędzie, również na naszej łące kwietnej, którą mamy dookoła warzywniaka. Naprawdę polecamy Wam zrobienie takiej łąki, ponieważ ona rzeczywiście przyciąga niesamowitą ilość y, pożytecznych owadów, co później też procentuje na, na, na tym, że rzeczywiście one zapylają też y, warzywa, oczywiście te, które, które te kwiaty mają, więc naprawdę warto, warto taką łąkę posiać. Tu znowu ulubione pomidorki. Mamy też troszeczkę ziemniaczków, nie za dużo, ale, ale, ale troszkę, troszkę jest. Tutaj buraczki. No i nasz chilloutowy miejsce. Dziękujemy.